Już ma piłkę Podstolak. Spokojnie do środka jest Burzyński. Popatrzmy, jest bardzo dobra szansa, to musi być jedenastka, oczywisty rzut karny. Popatrzmy, Łatkowski czy Cabaj, Cabaj czy Łatkowski, Łatkowski! Jest 1-0! Klaudiusz Łatkowski daje prowadzenie gospodarzom. Brat bliźniak Dominika stracił jednak piłkę! Ależ broni teraz Stanisław Ogar. Borowiczanin. Na lewą stronę pokazuje się Borowiczanin, domagając się odegrania piłki. To jednak nie nadchodzi. Oj, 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 no powiem Państwu, że centrostrzał w stylu Sokołowskiego. O, popatrzmy, co tutaj się wydarzy! No przecież to jest w ogóle kosmos! Szanowni Państwo! Kowania się wyjaśnia to, co dzieje się na murawie Fabian Burzyński. Kalemba. Oj, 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 co tam teraz się wydarzyło? Ta pierwsza minuta gry. Kto ostatecznie podejdzie do piłki? No ciekawie zdecydowali się na rozegranie. Podstolak. Burzyński. Do Mężyka ma bardzo dużo miejsca. Mężyk! Marcin Cabaj. Liczbę strat Garbarni można liczyć tak jak liczba jej punktów w tabeli. Oj, jakby ta piłka doszła do grunta, ale będzie jeszcze szansa, jest Tylec! Tylec! Mistrzyk. Wrzutka w pole karne, jest Ogar! Zagranie na skrzydło. Co tu się wydarzy? Jest dobra okazja do wrzutki. Popatrzmy. Nie ma karnego, jest poprzeczka, jest! Nie ma bramki! Są kolejne przepychanki. Popatrzmy! Gol! Nie ma gola! Brazylią nam zapachniało w Ostrowcu. Chociaż pachnie już od pewnego czasu tymi symulkami ala Neymar. Ale szansa! Marcin Cabaj zrobił nie Cabaja.